Witajcie, Joanna Chołuj z tej strony, z kanału JCLady, JC Lady, Edukacja Alternatywna. W tym krótkim filmie, który jest trochę improwizacją, ale chyba tak będę robić ten film, czyli w samochodzie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Chcę opowiedzieć o książce Mitologia porównawcza słowiańsko-wedyjska. Ta książka posiada 10 rozdziałów. Pierwszy rozdział, o czym jest ta książka? <laughs> To właśnie zaraz powiem. Natomiast dalej, drugi, trzeci, czwarty do 10, te rozdziały nie opowiadają dokładnie o panteonach słowiańskim i wedyjskim i to nie jest dokładnie porównanie, nie na tym polega ta książka, ponieważ ja będę pisać jeszcze dwie oddzielne książki o panteonie słowiańskim i o panteonie, czyli o bogach wedyjskich, hinduskich, hindusko-wedyjskich. Natomiast tutaj skupiłam się na pojęciach, więc w tej książce mówię o pojęciach i porównuję je, ponieważ te dwa panteony, te dwie mitologie jednak są bardzo ze sobą spójne, kiedyś były jednym i one zawierają pewne koncepcje spójne, wspólne, takie jak koło świata, krzyż świata, drzewo świata, żywioły, moce świata, no i bogowie oczywiście. I każdy rozdział tego właśnie dotyczy, o tym mówi. Natomiast w tym pierwszym rozdziale ja również mówię o tym, dlaczego porównuję te dwie mitologie, ponieważ one były spójne, one były wspólne, one wyszły z jednego źródła, tego aryjskiego, ludów, które żyły razem, a potem się rozdzieliły. I Słowianie zostali, a część jakby z Ariów wyrośli tak naprawdę Słowianie. No ja wiem, że to jest większa, bardziej skomplikowane, większe tutaj jest miks, ale o tym dokładnie gdzie indziej mówię. Natomiast część poszła do Azji, przechodząc przez Persję i tam powstała kultura wedyjska, która jest również kulturą aryjską. I na tej podstawie możemy porównywać zarówno język, jak i kulturę, czyli mitologię przede wszystkim, między innymi. No. I ja mówię o tym, że to było tak jak dzban świata, który się rozbił i tak naprawdę elementy tej wiedzy są wszędzie. A ponieważ to bardzo starożytna jest wiedza, no to wszędzie także w sensie takim pierwotnym, szamańskim, bo to wszystko jednak jeszcze głębiej wyrasta ze źródła szamańskiego. Na przykład staroeuropejczycy, lud w Europie, to jest kultura szamańska, spójna z inną szamańską, na przykład syberyjską czy Indian Ameryk.
Potem opowiadam w tym rozdziale również o Wedach, o tym, co to znaczy Wedy. Weda to wiedza, po prostu wiedza. Natomiast mówię o budowie. Dokładnie opowiadam o budowie, że jest część, która nazywa się Śruti, część, która nazywa się Smrti i Śruti to jest konkretnie ze słuchu, to jest ta część no właśnie tych opowieści, najbardziej jakby najwcześniejsza. Nie mamy oczywiście całych Wed. I część Smrti to jest ta część bardziej o rytuałach, wyrastająca z rytuałów i opisowa wobec Śruti. I ja to wszystko opowiadam dokładnie tą strukturę. Nie znajdziecie tego właściwie to nie jest dokładnie opisane w żadnej książce po polsku, a nawet po angielsku to nie jest jasne. Ja to dokładnie opisuję. I tyle. Tyle ode mnie. Pozdrawiam. Zasubskrybujcie mój kanał. Będzie więcej filmów.